Krzyż po lekarza!
Stan krytyczny! Panie doktorze, mamy kolejny przypadek!
Już biegnę! Co mu jest? Jezus Maria! Jego stan jest naprawdę krytyczny. Co my z tym zrobimy? Jezus, człowieku, co się z tobą stało? Bierzemy go na blok operacyjny! Wiśnia! Pół litra immunodenaturotanu! Teraz, teraz, teraz! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra, jedziemy, jedziemy na blok operacyjny. Dawajcie go na stół!
Na trzy, doktorze. Raz, dwa, trzy. Pozycja bezpieczna boczna.
Dobra, no.
Pacjent nie żyje. Oskar, możesz dupczyć.
Ja kurwa nie wiem. Jezus Maria, jego stan jest tak zły, że nawet się nie spodziewałem. Kto takie rzeczy robi? Bardzo ciężki przypadek. Co to tutaj jest? Ktoś wszczepił mu plandekę od żuka.
Może migotanie protektorów, nie mamy czasu!
Jezus Maria, on jest w takim stanie, że nie wiem, co z nim robić. Operujemy, nie czekamy na nic. Skalpel, proszę! Nie wiem, skalpel.
Nie go.
Kurwa.
Na stole.
Popatrz, co się dzieje. Zobacz. Zobacz. Bez laminatu, bez niczego. Co to jest? I jeszcze przyklejone. Mhm.
Wszyte i przyklejone?
Odbija się.
Rękawiczki się nie ma.
Jezus Maria.
Ale podziurawiony.
Popatrz, popatrz, co się pod tym dzieje.
To już sepsa jest chyba.
Ej, wytrzyj mi czoło.
Podajcie mu tlen.
Wiesz, ile to kosztowało? Siedem stów! Siedem stów za takie coś!
Panie doktorze, mamy coraz mniej czasu.
Nic nie poradzę. Robię wszystko, co mogę. Jakie mamy E K G?
Nie jest najlepiej. Musimy się spieszyć.
Boże, nienawidzę poprawiać po kimś roboty. Można było od razu tu wkleić naklejkę apeksową.
Jesteśmy jej ostatnią deską ratunku.
Tracimy go.
Nic na to nie poradzę.
Boże, jakie dziury!
Co za dramat. Co z tym teraz zrobić?
Musimy zakleić to bezinwazyjną wlepą apeksową, żeby się sepsa nie dostała.
I teraz yy, śmietnik.
Czekaj, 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 czekaj. Ja muszę...
Trzeba odkazić ranę.
Ale krab, co? Patrz, patrz jakie dziury, kurwa.
A tutaj zeszło z tym. Panie doktorze, musimy zalepić to bezinwazyjną wlepką apeksową. Wtedy nie dojdzie do sepsy.
To trzymaj tutaj i tamuj, a ja zaraz zawołam ich, żeby przynieśli... Yy...
Transplantacja już jest w drodze.
Przynieście wlepę. Proszę wlepy.
I to jest ostatnia szansa. No, panie doktorze, pacjent uratowany.
Dawaj jeszcze raz.
Ach, to była ciężka operacja, Wiśnia. Już myślałem, że nie uratujemy.
Ja też tak myślałam.
Widziałaś, ile było tych dziur? Kolejny pacjent uratowany. Po co, po co, po co to wszystko? Jak można to w ciągu kilku minut nakleić wlepę, nie niszczysz kombinezonu, nie robisz dziur, nie marzysz tego klejem, a kiedy trzeba sobie odkleić, bo chcesz sprzedać na przykład kombinezon, no to sprzedajesz bez dziur. Przyklejasz wlepę.
Nie wiem, ci to zrobić.
Tak, po prostu naciągnij ładnie. Zobacz, przykładasz tam, gdzie chcesz,
Tylko żeby dziury, poczekaj, czekaj, czekaj, tutaj.
żeby te dziury zakryć. Wystarczy tylko zgrzać to suszarką albo opalarką. To jest specjalny klej, <clears throat> który trzyma się skóry. To nie jest zwykła naklejka, nie mylcie tego i nie uważajcie, że yy, o, nakleję sobie zwykłą naklejkę taką z gumy do żucia albo z, nie wiem, z Cheetosów i będzie super działała. Nie. E, jeśli ktoś tak zrobi, to na sto procent nie będzie się to trzymało, oderywa się to po, po kilku chwilach. To jest specjalna folia, która dostępna jest u nas, e, która specjalnie trzyma się bardzo mocno kombinezonu, przeznaczona jest do skóry. I powciskać w pory, wtedy klej się złapie i będzie dobrze trzymał. Ta naklejka nie uszkadza skóry, nie uszkadza struktury skóry, nie trzeba dziurawić niczego, nie trzeba kleić w iluś tam miejscach. Ten klej trzyma tak długo, jak ma trzymać. To jest naklejka, którą przyklejasz, odklejasz kiedy chcesz, proszę bardzo.
Kolor różowy i kolor
Kolor różowy, a tutaj zobacz, jak wygląda wszywana przez tam kogoś plandeka. Bardzo proszę, zobacz, jak powycinane, nożyczkami to chyba jest cięte. No era kamienia łupanego. Zdecydujcie sami, co wygląda lepiej.
Kolejny pacjent uratowany.